Witam o godzinie 7:15, a w zasadzie to po starym czasie 8:15. I chciałbym przedstawić, o Jezus, no, prezentację. Zapraszam do oglądania. Solaris Urbino 12, trzeciej generacji. To autobus zakupiony przez MPK Kielce w latach 2008, 2010, 2012, 2013. Są to modele niskopodłogowe o klasie Maxi o pojemności 29 miejsc siedzących i 75 miejsc stojących. Mają one układ drzwi 2, 2, 2. W kieleckim transporcie tychże modeli jest 41. Wyjeżdżają one na linie miejskie i pozamiejskie i dwa pozostałe wyjeżdżają na linie komercyjne 2XX. Mają przedziały numerów taborowych od 361 do 398 oraz dwie sztuki o numerze taborowym 450 i 451. Wyposażone są w ogrzewanie postojowe Webasto. Są wyposażone w silniki marki Cummins i skrzynię biegów automatyczną sześciobiegową marki Voith. Pulpit w tych pojazdach jest marki Mokki, taki sam jak w Solarisach pierwszej i drugiej generacji. Solaris Urbino 18 trzeciej generacji to autobus zakupiony przez MPK Kielce w latach 2008, 2010, 2012, 2014. Są to autobusy niskopodłogowe o klasie Mega o pojemności 53 miejsc siedzących i od 127 do 135 miejsc stojących. Mają one układ drzwi 2, 2, 2, 2. W kieleckim transporcie tychże modeli jest 26. Wyjeżdżają one na oblegane linie miejskie oraz pozamiejskie. Mają one przedziały taborowe <clears throat> od 4, no może nie będę tego czytał. Tak pół minutki na każdy.
Po prostu. No dobra, przeczytam. Od 238 do 243 oraz od 245 do 267. Wyposażone są wyposażone w ogrzewanie postojowe Webasto. Są wyposażone w silniki marki DAF lub Cummins i skrzynię biegów automatyczną marki sześciobiegową marki ZF. Pulpit w tych pojazdach jest marki Mokki lub Actia. Autosan Sun City 12 LF. Autosan Sun City 12 LF to autobus zakupiony przez MPK Kielce w latach 2017, 2019, 2021. Są to modele niskopodłogowe o klasie Maxi o pojemności od 26 do 40 miejsc siedzących oraz 79 miejsc stojących. Mają one układ drzwi 2, 2, 2. W kieleckim transporcie tychże modeli jest 5. Wyjeżdżają one na wszystkie linie. Mają one przedziały taborowe od 610 do 614. Wyposażone są w ogrzewanie postojowe Webasto. Wyposażone są w marki Cummins i skrzynię biegową automatyczną sześciobiegową marki Voith. Pulpit w tych pojazdach jest marki VDO. Solis Urbino 12 czwartej generacji Hybrid to autobus zakupiony przez MPK Kielce w latach 2017. Są to autobusy niskopodłogowe o klasie Maxi o pojemności 30 miejsc siedzących i 64 miejsc stojących. Mają one układ drzwi 222. W kieleckim transporcie tychże modeli jest 15. Wyjeżdżają one głównie na linie miejskie. <clears throat> Mają one przedziały taborowe od 5001 do 5015. Wyposażone są w ogrzewanie postojowe marki Webasto oraz klimatyzację. Wyposażone są w silniki marki Cummins i BAEDCO i skrzynię biegów jednobiegową marki Voith. Pulpit w tych pojazdach jest marki VDO. No nie no, ja jestem dopiero na szóstym pojeździe, a już 5 minut. A jest tych pojazdów bardzo dużo. 26. Może poświęcę tak. No, tak chwilę i po prostu. Najwyżej sobie zrobicie zdjęcie. O, albo na posty wrzucę.
Proszę sobie robić rzuty ekran. A ja potem i tak czy tak zrobię te. Wrzucę je na posty. Więc są błędy. No i mój król. <laughs> Tyle. Dziękuję za uwagę.